Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przepis prosto z PRL-u, przepis mojego dzieciństwa. Jest to przepis na przepysznego pischingera. Jest to bardzo łatwy przepis, ale ja mam do niego sentyment, bo moja ciocia Marta z Krakowa robiła mi takie pischingery, dalej robi i cały czas kojarzy mi się on ze świętami. Nawet kiedyś na święta dostałem takiego całego pischingera. Więc dzisiaj pokażę Wam, jak takiego pischingera przygotować. Specjalnie do mojej cioci zadzwoniłem o przepis. Ona mi wszystko powiedziała, podała, a ja go zrobiłem. Jest naprawdę wyśmienity. Jesteście ciekawi, jak go przygotować? To zapraszam na przepis. Na samym początku do mojej miski wrzucam masło i teraz tak, to masło muszę sobie dobrze ubić. To masło musi być w temperaturze pokojowej. Dlaczego? Bo my chcemy te wszystkie składniki połączyć ze sobą, a jeżeli masło będzie twarde, to ono nie przyjmie mleka, nie przyjmie żółtek i po prostu nam się rozdzieli. Więc pamiętajcie o tym, żeby zostawić masło w temperaturze pokojowej i na samym początku je bardzo dobrze utrzeć. Same, bez niczego. Teraz sobie dodaję kakao. I pamiętajcie o kolejności wykonywania działań. Na samym początku ubijamy masło, potem ubijamy masło z kakałem. W tym momencie grzeję sobie wodę i później będę ubijał dopiero moje żółtka z cukrem. Dlaczego tak robię? Bo jak będę ubijał żółtka z cukrem, to ta masa jeszcze będzie miała trochę czasu, żeby się ogrzać. Później znowu wszystko wymieszam i mam pewność stuprocentową, że masło mi się nie zważy. Więc wkładam mikser, mieszam to wszystko z kakao. Kakao musi się dobrze wymieszać oczywiście z tym masłem i połączyć w jedną całość. Masło jest już utarte. Jeszcze przejdziemy do niego, wrócimy do niego. I teraz tak, te łopatki muszę sobie bardzo dobrze umyć i wysuszyć. I za chwilę przejdziemy do ubijania żółtek. Przejdźmy teraz do najważniejszej czynności, do ubijania naszych żółtek. Na początek ubijam żółtka w ten sposób. Tylko muszę je wymieszać. A następnie wkładam je do kąpieli wodnej. Mam tutaj parę. Ta para będzie ogrzewać te żółtka od spodu. Tylko uwaga, nie może zbyt mocno ogrzewać. Teraz mogę sobie to wyłączyć, za chwilę sobie to znowu włączę, reguluję temperaturę, żeby z tego nie wyszła mi żadna jajecznica. To jest tak jak przy sosie berneńskim, tak? I lecimy, ubijamy, ale te żółtka muszą być bardzo dobrze ubite. I do tych żółtek dodaję sobie cukier puder, hop. I ubijamy. Masa jest już ubita, ściągam ją. Jeszcze kilka razy ją zamieszam, żeby lekko przestygła. Hop. I teraz tak, spójrzcie, ja sobie przełożę to tutaj do tego masła, hop, w ten sposób. Tylko spójrzcie na tą masę, jak ona wygląda. Ona jest gęsta, ona jest ubita, tak? Tak właśnie powinna wyglądać Ta masa. Bo pamiętajcie, że te wafle muszą pozostać dalej chrupiące. To ta masa nie może być zbyt wodnista. Niektórzy dodają tutaj, moi drodzy, co oni tam nie dodają? Mleka dodają, wody dodają. Nie, nie dodajemy żadnego mleka ani wody. Nie chcemy, żeby te wafle nasiąkły tym. To jest najgorsze, co może się przydarzyć. I teraz tak, moi drodzy, mieszam sobie dalej to masło i dodaję do tego mleko w proszku. I to wszystko ubijam na gładką masę. Masło jest już ubite i teraz tak, dodaję sobie tej masy, tylko pamiętajcie, że ta masa może nie jest gorąca, ale ma wyższą temperaturę, więc ubijamy i mieszamy. I wbijamy i znowu dodajemy tej masy. Chodzi o to, żeby masło nam się nie roztopiło, a żeby wszystkie składniki ładnie połączyły się ze sobą. Więc o, troszeczkę po troszeczce. Mój brat będzie mi pomagał. Weźcie sobie kogoś do pomocy. Na pewno ktoś tam stoi. Zawołajcie go. Masa się połączyła ze sobą i popatrzcie na tą szpatułkę. Gdyby moja mama miała taką szpatułkę, to ja bym nie miał dzieciństwa, bo tutaj <laughs> zostało wszystko ściągnięte z tej miski. Tutaj nie ma co wylizywać, tutaj nie ma co skrobać. Aha, moja mama na szczęście nie miała takiej szpatułki i ja zawsze brałem miskę po cieście, siadałem i wylizywałem wszystko do zera. Masa jest gotowa, jest wymieszana. Możecie dodać sobie do tego odrobinę rumu, tak z 20 rumu, to poprawi smak waszego ciasta, ale jeżeli zaprosicie dzieci, no to raczej tego nie róbcie. Moi drodzy, masa jest gotowa, jest wymieszana, jest fajna, jednolita i gładka. A teraz zostawmy ją do ostudzenia na jakieś 15 minut, włożę ją do lodówki. Masa nam już ładnie stężała, więc przejdźmy do najlepszej czynności, czyli do rozprowadzania tej masy po tych waflach. Ona jeszcze nam później stężeje w lodówce, ale chodzi o to, żeby ona też tak nie wchodziła zbyt mocno do naszego pischingera. I teraz wszystko sobie ładnie smarujemy w ten oto właśnie sposób, najlepiej taką szpachelką, bo ona ładnie rozprowadza tą masę po całości. I też nie dajemy tego nie wiadomo ile. Tak troszeczkę ponad te wypustki. On ładnie ma się z tą masą po prostu zaprzyjaźnić. I co robimy? Jak już mamy, kładziemy tego wafla na sam dół i następnie przekładamy kolejnym waflem. Hop. I znowu masa. I tak aż do końca. Pischinger gotowy, posmarowany. No to teraz czapka. Ja zrobiłem sobie tego pischingera z 15 wafli. Jest to ponad jedna paczka, bo jak się okazało, w jednej paczce wafli było 9. I teraz musimy, o, Przykryć tego naszego pischingera czymś ciężkim. Na to nakładamy deskę, bierzemy taką dynię, a jeżeli dyni nie mamy, to możemy położyć nawet garnek z wodą. Coś ciężkiego musi ubić tego pischingera i zostawiamy go na minimum 3 godziny. Mój pischinger jest gotowy, ja nie mogę się na niego doczekać, już chodzę obok niego niczym lis wokół nory. I co? Musimy go sobie pokroić. Tak, przekrójmy go. To jest smak mojego dzieciństwa. Trochę się go, o, ciężko kroi, ale spójrzcie na niego. O tak, taki wypasiony, bardzo fajny. Na bogato. I takiego pischingera musicie sobie w domu przygotować. Krem jest naprawdę bardzo dobry, bo już jadłem, próbowałem. No wygląda fantastycznie. Nic dodać, nic ująć. To jest dla Was kawałek. I tutaj takiego pischingera sobie teraz spróbuję. A Wy dajcie mi znać w komentarzach, jakie przepisy z dzieciństwa, z PRL-u pamiętacie, bo to jest dla mnie ważne. Do zobaczenia. Smacznego. Ale fajnie to czekolada wychodzi. No nie ma nic lepszego. Przypominają mi się czasy, kiedy przyjeżdżała moja ciocia z Krakowa i przywoziła takie pischingery. Ja siadałem, oglądałem Kevina samego w domu i go zajadałem.